Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty, uwielbiaj swego Pana. Święty, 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 zabrzmijcie z nami nieba. Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba. Święty, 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 powtarzaj ludzki rodzie, wiarą przeniknięty, na wschodzie i zachodzie. Święty, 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 Pan wieczny zawsze wszędzie, ku nam łaską zdjęty, niech wiecznie wielbion będzie. Święty, święty, święty. Kłaniamy się Tobie, Jezu, który jesteś w Przenajświętszej hostii.
Kochamy Cię, bo miłość sprawiła, że jesteś tu z nami. Wierzymy w Ciebie, Jezu, bo Twoje słowo jest wszechmocne. Jezu najmiłościwszy, w tej godzinie miłosierdzia z najgłębszą czcią upadamy przed Tobą, aby wyznać swoją nicość oraz wielbić Twoją dobroć i miłosierdzie względem nas, grzesznych ludzi. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia, i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Podźwignij także tych, którzy Cię jeszcze nie poznali lub poznawszy wzgardzili Twymi przykazaniami i żyją z dala od Ciebie. Zlituj się nad nimi, pociągnij do siebie i daj udział w dobrach wiecznych. Miłosierny Panie, ukryty w białej hostii, pragniemy Cię przepraszać za ludzką oziębłość, niewdzięczność, za brak miłości i uszanowania oraz za wszystkie świętokradztwa popełnione wobec Najświętszego Sakramentu. W tej intencji ofiarujmy koronkę do Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Twemu sercu cześć składamy, o Jezu nasz, o Jezu. Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
Miłosierny Jezu, Odkupicielu nasz, Ty swoją śmiercią zniweczyłeś nasze grzechy, a zmartwychwstaniem przywróciłeś nam życie i godność dzieci Bożych. Pokornie prosimy, niech zasługi Twojej bolesnej męki i śmierci oraz chwalebnego zmartwychwstania bronią nas od ulegania słabości naszej natury, od pokus szatana i, i przewrotności tego świata. Ty, Jezu, udzieliłeś Twej Matce niezwykłej łaski poznania i doświadczenia miłosierdzia, a także dałeś jej udział w objawieniu go przez ofiarę własnego serca. Oto my oddajemy Ci dla doświadczenia i objawienia Twego miłosierdzia wszystkie nasze dobre czyny, przede wszystkim ofiary i cierpienie przyjęte w duchu wiary i miłości. Gorąco pragniemy, aby aż po krańce ziemi, do każdego ludzkiego serca dotarło usprawiedliwiające i uświęcające Boże miłosierdzie, wysłużone Twoją wielkanocną tajemnicą, w której oddałeś swoje życie w krwawej ofierze na okup za grzechy i za przerażającą ilość zła popełnionego przez ludzi od początku świata aż po jego kres. Przyjmij, miłosierny Jezu, modlitwę wdzięczności naszych serc. Pragniemy prosić Cię, Panie Jezu, przez przyczynę Twej Matki, Maryi, o wszelkie potrzebne dary, wszelkie potrzebne łaski. Najpierw dziękując Ci, Panie Jezu, za to, że jesteś z nami, obecny pod postacią chleba. Dziękując, Panie Jezu, za to, że nas odkupiłeś. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za Twoją miłość. Prosimy Cię, niech Twoja Matka wspiera wszystkie nasze dobre wysiłki i umacnia na drodze do zbawienia. Polecamy Ci wszystkie sprawy, sprawy całego Kościoła. Polecamy papieża Leona czternastego. Polecamy biskupów, prezbiterów, diakonów, by byli wierni swojemu powołaniu. Polecamy sprawę pokoju na świecie, by ustały wszelkie wojny, wszelkie konflikty niosące śmierć, zniszczenie. Polecamy Ci rodziny, małżeństwa, rodziny, szczególnie te małżeństwa i rodziny, które przeżywają kryzys.
Polecamy dzieci i młodzież, kiedy teraz wypoczywają podczas wakacji. By spotkanie z przyrodą ukazało im piękno Boga Stwórcy. Polecamy Ci, Panie Jezu, apostolat fatimski i polecamy wszystkie nasze sprawy, które nosimy głęboko w naszym sercu, rozważając tajemnicę biczowania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego, wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami. Wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami.